Mażoretkowy Zawrót Głowy i Aldona Krupa-Gawron, osoba, która żadnej imprezy się nie boi. To jest bardzo duża liczebnie impreza mażoretkowa. Jak wiele tych młodych adeptek mażoretkowego sportu tutaj przyjechało?
Dokładnie z list startowych podliczyliśmy, mamy rotacyjnie na szczęście dzisiaj na zamku 1004 mażoretki.
Czy ta scena wytrzymuje aż taki napór małych fanek tańczenia, śpiewania, wszystkiego tego, co jest związane ze sportem mażoretkowym?
To znaczy scena zawsze specjalnie jest przygotowywana, przede wszystkim jest osłonięta z boku i jest powiększana specjalnie, żeby była zgodna z regulaminowym 12 na 12 metrów.
Tutaj reprezentacja naszego powiatu jest też liczebna, ale mimo wszystko jest tylko takim skromnym udziałem, bo aż 1000 mażoretek nie mamy. Skąd przyjechały dziewczyny?
Oj, mażoretki przyjechały z Ciasnej, z Dobrzenia Wielkiego, z Knurowa, z Bytomia, no chyba cała Polska Południowa. No, bardzo się cieszę, że ten turniej cieszy się powodzeniem, tym bardziej, że w tym momencie dziewczyny są już bardzo zmęczone, bo jesteśmy po całym sezonie, jesteśmy po Mistrzostwach Polski, przed nami Mistrzostwa Europy, a więc znowu sprężenie organizmu, ale z tego, co słychać na dziedzińcu zamkowym, bardzo sobie i tancerki, i ich rodzice cenią miejsce przepiękne, urokliwe, atmosferę. No, wszyscy lubią przyjeżdżać do Raciborza i oby tak dalej, bo ten Racibórz przez to staje się bardziej znany.
Bo tą imprezę, Aldono, wymyśliliście, kiedy była pandemia, żeby ją tak trochę przegonić, żeby pokazać, że to wszystko nie znika i wówczas przybyły tutaj takie wygłodniałe, można powiedzieć, dziewczyny tańca, ale udało się, to jest trzecia edycja, tak?
To jest czwarta edycja. Rzeczywiście to było takie lekarstwo, żeby zebrać wszystkie dzieci po pandemii. No, była to impreza plenerowa, a więc wtedy w dobie COVID-u najbezpieczniejsza. No i tak już zostało, spodobało się, jest. Na pewno tutaj bardzo dużo zawdzięczamy patronatowi starostwa i panu staroście i obsłudze, całej obsłudze zamku, dla których nie jesteśmy intruzami, tylko jesteśmy jakby jedną wielką rodziną. Oni tak to traktują, bardzo nam pomagają i my się tu czujemy świetnie.
Formacje i mini formacje, czyli tylko jakby zespoły. Tutaj nie ma indywidualnych występów.
To znaczy tak, rzeczywiście jeżeli chodzi o ilość podmiotów startujących, to na przykład na Mistrzostwach Polski było startujących układów tanecznych ponad 700, ale z tego znaczna część to były solówki i duety. U nas nie robimy solówek i duetów, tylko i wyłącznie średnie grupy, czyli mini formacje i duże grupy formacje. A mimo to uzbierało się programu na prawie 9 godzin i startujących układów tanecznych 107.
Pod sceną jest mnóstwo pucharków za te najlepsze miejsca. Widziałem też medale. To nie jest tak, że tutaj się tylko przyjeżdża dla przeglądu, to jest prawdziwa rywalizacja i stąd się wywozi sukcesy.
Znaczy tak, to jest rzeczywiście rywalizacja, zdrowa sportowa rywalizacja. Staliśmy się już w tym roku, zostaliśmy zaproszeni przez ministra sportu do grona przedstawicieli sportów nieolimpijskich. Przed nami kolejny cel, pojechać na olimpiadę kiedyś. I cel przede wszystkim, bo ja powiedziałam dzisiaj rodzicom, że bardzo szybko dzieci dorastają i wtedy przyjeżdżają już tylko 2 razy w roku na święta. A my, mając te dzieci w domu jeszcze, nie doceniamy, że mamy to święto codziennie.
Tu mamy, Aldono, taniec nowoczesny, ale za tydzień będzie święto folkloru, bo Źródło zaprasza na swoją doroczną imprezę Śląsk Kraina Wielu Kultur. Też tutaj na zamek.
To znaczy Śląsk Kraina Wielu Kultur to już 22. edycja Międzynarodowego Festiwalu. Weźmie w nim udział 30 zespołów z krajów zagranicy i zespoły, które na przykład przylatują z Meksyku, przylatują, no nie przylecą na jeden koncert, więc zostają z nami na dłużej i koncertują na terenie całego powiatu raciborskiego i nie tylko. No i rzeczywiście taka najważniejsza impreza to sobota równo za tydzień. O 15 idziemy korowodem z Placu Długosza tutaj na zamek. No i tutaj wielki, wielki gala koncert. Ale w poniedziałek o godzinie 18 mamy koncert finałowy w gościnnych progach Raciborskiego Centrum Kultury, więc serdecznie zapraszamy.
No, ten korowód to jest taki element jakby wrosły w historię Raciborza już. Bez niego trudno sobie wyobrazić rok, jak idziecie właśnie z Placu Długosza.
To znaczy, myślę, że ten korowód wyróżnia się tym, że nie wygląda jak kondukt żałobny, tylko po prostu tam jest mnóstwo orkiestr. Zapraszamy też orkiestry dęte. Są zespoły folklorystyczne, które po drodze idą, tańczą, zatrzymują się, pokazują to, co potrafią publiczności. Stąd jest to nie tylko przemarsz, ale jest to jakby koncert na trasie.
Otóż to, ale to nie jest koniec przygód Źródła do wakacji, bo jeszcze zdążycie w czerwcu zorganizować nie byle co, Mistrzostwa Europy Mażoretek Arena Rafako.
To znaczy, proszę teraz przerwać nagranie, bo mój zespół na scenie.
Dobrze, dobrze. Z nieco innego miejsca, bo po występach, ale tak, bogaty czerwiec, obfity w wydarzenia. Nie mówiliśmy o Mistrzostwach Europy. Cóż to będzie za wydarzenie w Raciborzu?
No więc znaczy każdy nasz czerwiec i każdy miesiąc jest tak samo przeładowany. Natomiast dziś mamy mażoretkowy zawrót głowy. W środę już przylatują zespoły i przyjeżdżają zespoły z zagranicy na festiwal. No, przez cały tydzień koncertują, tak jak mówiłam. Zespoły wyjeżdżają we wtorek, a w środę zjeżdża się do nas Europa na Mistrzostwa Europy. Wiem, że już wszystkie hotele na miejscu i w okolicy 15 km od Raciborza są już pozajmowane. No i przez 3 dni będą Mistrzostwa Europy. Jeżeli na Mistrzostwach Polski było ponad 2000 mażoretek, no to na Mistrzostwach Europy trudno mi to sobie wyobrazić. I tutaj wielki ukłon w kierunku Akademii Nauk Stosowanych, ponieważ okazało się, że hala Rafako jest połączona łącznikiem ze szkołą właśnie tej instytucji i użyczają nam oni swoich klas jako garderoby dla ogromnej ilości zespołów.
Pięknie. Wakacje ze źródłem to też nie będzie czas nudy.
Nie, w trakcie wakacji mamy mnóstwo wyjazdów, mnóstwo koncertów. Jedziemy najpierw do Bułgarii, później jedziemy na festiwal na Słowację. Potem dostaliśmy w sierpniu zaproszenie od ministra edukacji i kultury na Dni Kultury Śląskiej do Warszawy. Będziemy tam 2 dni w Warszawie i będziemy tańczyli na Krakowskim Przedmieściu. Stamtąd wracając, mamy tylko jedną noc na przepakowanie, ponieważ następnego dnia, 12 sierpnia, wyjeżdżamy na 2 tygodnie na Sycylię. Jedziemy autokarem, żeby było ciekawiej, zwiedzamy po drodze mnóstwo ciekawych miejsc. No i kiedy wracamy, to wracamy wprost na koncert w Głubczycach, a następnie mamy Mistrzostwa Świata Mażoretek w Ostrawie. A potem zaczyna się już cała seria koncertów dożynkowych. W ubiegłym roku tańczyliśmy na 22 dożynkach, czasami po trzy dziennie. No i 14 września, jeżeli się uda, to powtórzymy Wesele Śląskie w RCK.
Mówiła superbohaterka Aldona Krupa-Gawron, bo wszystko to zdzierżyć to tylko jedna osoba potrafi.
To tylko z taką załogą, jaką mam na co dzień. Dziękuję, do widzenia.
Dzięki bardzo, fajnie. Dobrze.